Stwierdziłem, że będę jeszcze bardziej bezpośredni <clears throat> w tych nagraniach, bo jest duży odzew. <clears throat> Pewnych rzeczy nie będę nazywał, bo dużo, coraz więcej ludzi wybudzonych się odzywa. Coraz więcej jest, zadajecie pytań w ogóle, coraz więcej zadajecie mądrych pytań, to jest bardzo fajne. Ale lemingi i tak będą lemingami, trzeba ich zostawić w spokoju. Kiedyś może dojrzeją do pewnej wiedzy. Więc jeżeli jesteś na przykład fanem i rozumiesz po swojemu, że Unia Europejska jest dobra, to nawet nie oglądaj tego nagrania, bo to bez sensu. Chyba że wyznajesz zasadę keep your friends close, but enemy, but enemies closer. <clears throat> W sumie kiedyś też tak uważałem. Więc oglądaj to, co wróg ma do powiedzenia. Eee, znowu jest dużo tematów do poruszenia, jak zwykle. Kiedy na początku tej całej paniki latałem w maskach i mówiłem wam o zapasach, <clears throat> no miałem inną wiedzę, na chwilę obecną mam też inną wiedzę. Nie żałuję tego, co zrobiłem, zapasy się przydają zawsze. Przydadzą się też na przyszłość, bo planowane jest jeszcze coś lepszego, weselszego, niż do tej pory nam zafundowali. No niemniej jednak ci, co są w temacie już, z osobami, z którymi mam kontakt, wiemy, że wirus istnieje w postaci nieśmiertelnej, jest yy, widoczny dla statystyk, dlatego żeby ktoś na testach zarobił, na zamieszaniu, na panice i żeby generalnie była cała ta przykrywka. Jeżeli jeszcze nie wiecie, a pewnie większość z was nie wie, bo wy jesteście w większości lemingami, mówię do was, pajacem. Większość lekarzy na świecie jest uciszanych ze względu na to, że ma dosyć tego sztucznie sianego zamętu, z, z dupy wziętych statystyk i tego, co się wciska ludziom. Ale może teraz nie, nie, nie o tym wirusie całym, bo każdy ma dosyć tego tematu generalnie. E, takie pytanie zapewne was wkurwia, jak generalnie polityk, który, no, oczywiście w dalszej kolejności ustala między innymi, przykładowo, limity prędkości na drodze, które jego nie obowiązują, bo ma immunitet. Jest to wkurwiające, prawda? No, takich przykładów można by mnożyć, bo im w ogóle więcej wolno, bo to są przecież świnie orwellowskie. Ale idąc dalej. Zabrania się nam teraz, jeszcze nie do końca, tak jak jest w części Europy i części świata, żeby wychodzić w ogóle z domu, nie wiem, czy wiecie, co się dzieje na zachodzie już, czy na, nawet w, na Krecie, że trzeba es em esem uzyskiwać pozwolenia na takie rzeczy, co jest w ogóle Pozwalamy sobie na zamknięcie się w domu. Okej, każdy z nas wariuje. Ludzie, a, <clears throat> oczywiście piękna szopka propaganda medialna pokazuje, zostań w domu, będzie fajnie, pogramy w gry, poznasz lepiej swoją rodzinę. Tak, przez dzień, może dwa, nawet niektórzy wytrwali przez trzy, chyba że ktoś ma w chuj duży, fajny dom, może nawet przez tydzień. Ale ludzie generalnie już się mają dosyć. I tak jeszcze możemy, mamy tą swobodę, że możemy wyjść do sklepu. Niektórzy już tak się boją, są posrani, że w ogóle jak wyjdą z domu, to, to będzie jakiś dramat ciężki. Jeżeli was cokolwiek spotka, bo to już też o tym się mówi głośno, w żadnym wypadku żadnego mandatu nie przyjmujcie, bo jest to, yy, użyję tego słowa, którego, które mnie wkurwia, bo generalnie jest nadużywane, a większość ludzi, jak to zwykle w Polsce, yy, mądruje się na ten temat, jest niekonstytucyjne. Więc mandatów nie przyjmujcie w żadnym wypadku. Eee, tutaj też apel do, między innymi do policji <clears throat> i do służb mundurowych generalnie, które dostały nowe uprawnienia. I teraz nauczeni historią ze stanu wojennego pierwszego, bo dla mnie to już jest stan wojenny drugi w tym momencie. W pierwszym niestety, znaczy niestety, byłem świeżo po urodzeniu, teraz pewnie to doświadczam na własnej skórze. Jak panowie z pałkami dostali nowe uprawnienia, no to zaczęli je mocno wykorzystywać. I tak naprawdę to od was zależy, bo oczywiście macie swoich zwierzchników, macie ludzi nad sobą i zależy wam na pracy, ale weźcie pod uwagę, że każdy z was ma jakieś rodziny, które też różnie w różnych miejscach pracują, też mają swoich zwierzchników, ludzi nad sobą. No i pytanie, czy będziecie w tym z nami przeciwko temu całemu systemowi, czy będziecie nas dla przykładu napierdalać, karać, zamykać, bo macie takie uprawnienia. A jeszcze co gorsze, za jakiś czas wszczepiać nam gówno, które przyszykują po to, żeby ludzie czuli się szczęśliwi z myślą, że mają cudowny lek. Zastanawiam się, jak to będzie rozegrane, bo historia nas też nauczyła, że po pewnym czasie ci ludzie są rozliczani. Jak nie przyjdzie nowa władza, to rebelia być może wreszcie jakaś powstanie, bo nawołuję do tego od dawna, żeby ludzie się w końcu obudzili, bo są kurwa uśpieni niemiłosiernie. Dajcie znać prywatnie, na, na prywatnych wiadomościach, bo mam ludzi w mundurówce również, jak każdy z nas ma takich znajomych. Jestem ciekawy, jak wy do tego podchodzicie tematu, bo już macie wytyczne, już macie większe narzędzia. Co z tym zrobicie? Kiedy zaczniemy wychodzić na ulicę, przykładowo rodzinami, każdy będzie miał dosyć tego, a zamykają nas celowo z kilku względów. <clears throat> I do czego też zmierzałem z politykami. Im wolno. Im wolno zarabiać, za nasze pieniądze zresztą. Im wolno wychodzić, im wolno się przemieszczać, robić wszystko. Was najchętniej by zamknęli w domu oczywiście. Pamiętajcie, że za każdym razem, kiedy ktoś chce ludziom ograniczyć konto, wolność, to coś się za tym kryje. Za tym się kryje po raz kolejny sto pięćdziesiąt różnych rzeczy. I ci, co są w temacie, również po raz kolejny powiem, że wiedzą, o co chodzi.
Nie dość, że zamknęli nas w domach, to jeszcze mamy zakaz wchodzenia do lasów, do parków. No i tu się znowu dwa przynajmniej aspekty narzucają. Muszę nawiązać do, trochę do, do, do przeszłości, niedawnej przeszłości, o której też ludzie w temacie wiedzą, nie w temacie jeszcze nie wiedzą, ale być może się dowiedzą, dlaczego płonęły niepalne lasy Amazonii, a niepalne są też, ludzie wiedzą czemu, tam, którzy znają troszeczkę temat, co udowodnił też między innymi Cejrowski, ale płonęły faktycznie, bo były sztucznie podpalane. To samo było z Australią. Ciekawy jestem, jak niedługo zacznie się dziać, się dziać, zacznie dziać w tajdze syberyjskiej. I panowie z, y, posiadający HAARPA już zadbali o to, żeby na ten rok podobno ma być genialna susza. Dla fanów teo-, teorii ocieplenia klimatu, wy sobie trzymajcie dalej tą swoją teorię. To nie, to nie klimat się ociepla, tylko się zmienia, ale to już tłumaczyłem wielokrotnie, nie chcę się nawet tylko zaczynać tematu. W każdym razie, no chcą Polskę udupić no po raz kolejny masakrycznie, więc szykuje nam się fala upałów. Już jest któryś tam stopień, e, nie pamiętam jak to się nazywa, stopień zagrożenia pożarowego. Więc generalnie lasy teraz będą płonąć jak, jak zapałki. <clears throat> A lasy, moi drodzy, drzewa generalnie są naszym naturalnym pochłaniaczem promieniowania tego szkodliwego, tego złego. I teraz znowu jest kwestia tego słynnego pięć G. YouTube już zaczął wycofywać e, wszystkie nagrania, które mówią o teoriach spiskowych połączenia wi- wirusa z pięć G, z masztami, z szczepionkami i tak dalej. No robią to nie bez powodu. Oczywiście idioci y, dumnie nazywający się szczepionkowcami i tak dalej wiedzą według swoich teorii, że to bardzo dobrze robią, bo, no bo dosyć tej herezji, siania i tak dalej. Pomijam ilość materiałów, nawet ogólnodostępnych, mówiących o tym, co robi pięć G z nami, z komórkami generalnie, które nie nadążają się regenerować w bardzo dużym skrócie i same w pewnym momencie wytwarzają wirusa. Ale to też kto chce, niech szuka, kto nie chce, niech nie, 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 nie będę drążył, bo naprawdę szkoda moich nerwów. Obawiam się, że będziemy świadkami niedługo pożarów w Polsce, dlatego że będą nam niszczyć te lasy. Będą nam niszczyć to, co nas w jakiś sposób naturalnie chroni jeszcze. Już za naszymi plecami oczywiście montowane są anteny, też o czym się nie mówi, pięć G między innymi. Ale i tak kluczowym w tym wszystkim całym zamieszaniu, oczywiście poza gospodarką, która kompletnie pierdolnie, <laughs> I tu ciekawostka też. Za jakiś czas prawdopodobnie, a tu, tu, dziś wczoraj słyszałem te statystyki takie, że to czwarty Polak boi się, że straci pracę. To trzech pozostałych co, robi wały, czy non-stop, czy na czarno pracuje, czy co? No kurwa, większość ludzi straci pracę i praktycznie w każdej branży, bo tak zwana tarcza, oni to nazywają tarczę kryzysową, to jest po prostu mega żenada i to, kurde, za dużo wątków poruszam naraz, ale generalnie ta, ta, ta tarcza kryzysowa wymyślona przez nasz rząd, która nie ma nic wspólnego z pomocą dla nas, to jest, polega na jakichś tam nisko oprocentowanych kredytach, czyli znowu chcą zarabiać, albo nieoprocentowanych, czyli znowu pożyczasz pieniądze, które i tak musisz oddać. Nic, nic, nic nowego, nic dobrego. Do tego yy, powstała taka strona, nie wiem czy widzieliście, strajk przedsiębiorców, gdzie tam pan Tanajno organizuje wiece, żeby iść na Sejm, tylko że zaczyna widzieć, <laughs> widzę, że zaczyna mieć to drugie dno. Zastanawiam się, kto za nim stoi, bo już zbiera pieniądze na te wiece. A według mnie jakby się przedsiębiorcy zebrali, to nie potrzeba tutaj budżetu na to, żeby zrobić zamieszanie, rewolucję i dym trochę pod Sejmem, bo <clears throat> po prostu trzeba ich zablokować i wywieźć na taczkach tych wszystkich skurwysynów, którzy robią nam pod górkę od lat, a wszyscy się ich boją. I nie mówię tu o jednej partii, bo to jest ciąg dalszy zdarzeń, które ktoś wcześniej nam zafundował, po prostu wykonują swój plan. Pamiętajcie, że nawet za najmniejszym karakanem stoi ktoś większy i zawsze tak było, jest i będzie. Hitler też nie był tam na samej górze, miał nad sobą zwierzchnika, także spokojnie. Więc może zamiast solidaryzować się w tym całym syfie, który nam zafundowali, yy, robić zbiórki na maseczki, yy, nie wiem, dokarmiać lekarzy, robić to całe dobro. <clears throat> Może weźmiecie się kurwa wreszcie, po raz kolejny mówię, za darmo, zbierzcie, bo dotyczy nas to wszystkich. Kiedy państwo wam daje ochłapy, rzuca wam kurwa gówno pod nogi, po którym się ślizgacie, nie wyciąga do was w żaden sposób ręki i się śmieje z was, kiedy wy jeszcze robicie te wszystkie cudowne akcje, no bo skoro robicie, to po co mają w ogóle jeszcze komukolwiek pomagać z was, tak? Skoro sami sobie wystarczamy. Jechać kurwa z nimi po prostu zwyczajnie na taczkach, wywieźć ich, rozliczyć nie, no bo to tylko tak naprawdę jest jeden sposób rozliczenia ich ze wszystkiego, ale na to nikt tutaj nie ma jaj jeszcze. Mam nadzieję, że na razie. To jest chyba jedyne rozwiązanie, bo fajnie, że wszyscy potrafią się spiąć, solidaryzować, tylko przez to, że takie akcje się dzieją, rząd nie zrobi nic. Bo cokolwiek nie odjebią, Polacy i tak wypną dalej pupki, będą dalej dymani, ale będą się wspierać. Zajebiście. Co do tematu wyborów, to też jest kilka założeń. Pierwsze takie, że jak skończy się kadencja pani Gersdorf, człowiekowi bez nazwy. Pisiory wrzucą swojego człowieka. Wtedy albo konstytucyjnie przełożą wybory, albo wydłużą kadencję Dudusiowi. Te korespondencyjne raczej nie wejdą w grę, z tego co wszyscy mówią, ale jest jedna opcja, żeby to uprzedzić. Ponieważ jesteśmy mistrzami w wymyślaniu przekurwa kretyńskich challenge'y, to może zrobimy jeden mądry challenge i to naprawdę na grubą skalę. Każdy, kto będzie wypełniał kartę do głosowania, niech zrobi zdjęcie swojego głosu na, na tej karcie. Zdjęcie w zapisie elektronicznym ma datę, godzinę, wszystko, co potrzeba i zachowa to dla siebie. Jeżeli może jest dziadkiem, babcią, kimś, kto ma gorszy telefon, kto nie ma, niech zrobi również za niego. Ciężkie to będzie do sprawdzenia, ale generalnie może ta akcja nabierze jakiegoś rozpędu i większość z nas będzie mogła udowodnić, kto rzeczywiście na kogo głosował. Znaczy nie chodzi o personalnie, kto oddawał głos na kogo, tylko kto został wybrany rzeczywiście, a nie na zasadzie sfałszowanych wyborów, bo wszystko to wskazuje po raz kolejny. Jest to moim zdaniem challenge do przemyślenia. Jeszcze jedno mi się przypomniało, co miałem powiedzieć, bo jest to mocno istotne. I to bardziej informacja dla moich znajomych, z którymi mam stały kontakt, a nie pajaców, którzy tam napiszą czasem, żeby tylko wyśmiać pewne kwestie. Zacznijcie ze sobą wozić atestowane termometry. Elektroniczne, jak macie rtęciowe, zajebiście, ale generalnie, żeby atest miały, bo to jest istotne w tym wszystkim. Bo jak zaczną robić nagonkę na ludzi niewygodnych <clears throat> i pod przykrywką walki z wirusem zaczną nam robić, zatrzymywać nas na ulicy, wpadać na chatę, mierzyć temperaturę swoimi termometrami i nawet jak będzie tam według ich skali jeden, dwie dziesiąte więcej, już będzie powód do tego, żeby nas zatrzymać, wywieźć kurwa do swoich izolatek albo zrobić inne gówno, to wtedy miejcie ze sobą swój termometr, który koniecznie musi mieć atest, żeby nikt, tego nikt nie podważył, żeby sprawdzić realnie, jaką macie temperaturę, bo <laughs> będą robić ciężkie szopki. Zaczyna się dziać. A tymczasem obserwujemy inne kraje, które w różny sposób radzą sobie z tym całym, całą szopką. W niektórych krajach, gdzie masoneria ma mniejszy nacisk, już widać zmiany, większe ulgi, e, swobody przede wszystkim, ogra-, mniejsze ograniczenia swobód obywatelskich.
No i czekamy, aż jeden z, ze znanych bardzo masonów, wielki darczyńca, skurwysyn jakich mało, Bill Gates, przedstawi swoich kilka propozycji szczepionek. Prawdopodobnie wszystkie będą chcieli nam nafaszerować nas tym wszystkim całym gównem. I plan Iluminatów w pełnej krasie zacznie się realizować, ten, który był już dawno temu. Czyli będziemy już tak oznakowani, że w każdej sekundzie będą wiedzieli, co robimy, w jakim jesteśmy stanie, czy śpimy, czy jemy, czy pijemy, czy sramy, czy jesteśmy chorzy, czy zdrowi, jeśli nie, to nam w tym pomogą. Przy okazji będziemy mogli się tylko przedostawać przez granicę pod warunkiem, że mamy tą szczepionkę w sobie, jeżeli nie, to wcale. No planują straszny syf dla nas. To też mówię o ludziach wtajemniczonych, bo lemięgi to tam teraz zastanawiałem się, gdzie jest telefon, żeby mnie zabrać, zakuć w kaftan. Ciekawy jestem, kiedy oni to wprowadzą, bo to już jest, już, no, już na, z tego co słyszę, to już jakoś w najbliższym czasie. <clears throat> A że zrobi to Bill Gates wraz z kolegami, no to musi być to wiarygodne oczywiście. No i taki jeszcze ten apel w sumie mi się nasuwa, bo coraz więcej osób pisze do mnie, zaczęło się otwierać, może tak. Macie naprawdę coraz więcej pytań, mądrych pytań. Więc do mnie możecie pisać prywatnie ze wszystkim, bo ja nawet jak macie fajne, ciekawe materiały, tylko nie róbcie mi kopiuj wklej to, co każdego dnia każdy dostaje, bo te materiały się powielają, każdy, każdemu przesyła to samo praktycznie, te same wiadomości i one są i tak weryfikowane przez nas, ale yy, jak będziecie mieli naprawdę coś unikatowego, a nie, że kolega kolegi, babcia, wujka wam przesłała, to podsyłajcie i nie musicie się wstydzić tego, bo od wyśmiewania jestem ja już, już, już zrobiłem z siebie tego, z którego niektórzy leją, więc wyjebane mam na to, możecie mi spokojnie, śmiało pisać co chcecie. I przy okazji pozdrawiam ludzi, którzy zaczynają być w temacie siedemnastki. Jak coś, to się odzywajcie.